Miałam ogromną przyjemność uczestniczyć w kursie organizowanym przez Karolinę w procesie przebudzenia. Było to 8 bądź 9 spotkań, już nie pamiętam, na żywo na Zoomie. Chciałam polecić każdej osobie, która w jakiś sposób gdzieś tam pracuje nad sobą, nad swoim rozwojem, takim bardziej duchowym, ale też osobie, która gdzieś chce uleczyć jakieś swoje rzeczy, jakieś traumy, czy robi jakąkolwiek inną pracę nad sobą. Dla mnie to są cudowne narzędzia, które otrzymałam dzięki temu kursowi. Narzędzia, które mogę też wykorzystać już po zakończeniu, w każdej chwili swojego życia, tak? Jeżeli poczuję potrzebę, że coś potrzebuję ze sobą, nie wiem, sprawdzić, wyleczyć, popracować z jakimiś rzeczami, to w tym kursie bez wątpienia znajdę takie narzędzie, które mi w tym pomoże. I też od siebie chciałam dodać, że ten kurs mi dał dużo więcej niż taka tradycyjna terapia z psychoterapeutą. I z całego serca polecam każdemu, kto gdzieś się zastanawia, bo naprawdę warto.